Witam serdecznie, Paweł Grzech z bloga biznesnakażdego.pl. Kilka dni temu mówiłem, że już ograniczam nagrywanie na YouTubie, a znowu po 2 dniach nagrywam, a to dlatego, że właśnie jadę samochodem. I to jest kolejny taki z filmów, właśnie taki przy okazji, gdzie nie mam tematu, nie mam jeszcze pomysłu w ogóle na temat tego filmu i za bardzo o czym będę mówić, ale jak już jadę samochodem, to mówię, to trzeba coś nagrać, ale będę ograniczać te nagrywanie na YouTubie trochę, jeśli chodzi o takie nagrywanie w biurze. Wyjedziemy. Ma to swoje plusy i minusy, bo takie nagrywanie jak teraz, takie przy okazji, że bez namysłu odpalasz kamerę i mówisz na jakiś temat, to co Ci przyjdzie na myśl, to z jednej strony jest fajne, ponieważ uczy się trochę rozmowy przed kamerą, takiego luźnego gadania, ale z drugiej strony, jak nie masz pomysłu na temat, nie masz słów kluczowych, no to też taki film się przeważnie ciężej pozycjonuje. Ja też taki błąd popełniłem, bo kiedyś tylko taki film, na początku tylko taki film nagrywałem właściwie, że po prostu odpalałem kamerę bez namysłu i mówiłem tam na jakiś temat. I później zawsze był problem, jakie słowo kluczowe wybrać, jakie tam te tagi dodać, jaki tytuł napisać, co w opisie dać. To był zawsze problem. Teraz po prostu nagrywam takie filmy, bo akurat przy okazji teraz jadę znowu. 2 dni temu nagrywałem ostatni filmik, mówiłem, że będę ograniczać, ale jak jadę, to muszę coś nagrać i właśnie jak mi się teraz przypomniało, jakiś czas temu mieliśmy taki fajny live nagrany, tylko jaki to był tytuł? 12 tygodni do dochodu pasywnego, 12 tygodni do wolności finansowej, coś w tym stylu, czyli taki był plan pokazany, ten live jest oczywiście nagrany. I tam był taki plan pokazany, jak w 12 tygodni zarobić całkiem fajne pieniądze od zera. Jak 12 tygodni zrobić całkiem fajne pieniądze od kompletnego zera, na przykład jesteś świeżakiem, dołączasz teraz do naszego biznesu sieciowego na przykład i na podstawie takiego biznesu jak 12 tygodni od zera dojść do dosyć fajnych zarobków i również mieć kwalifikację na fajny samochód tam o wartości około chyba 200, 100 albo 200 tysięcy złotych. Nowy samochód z salonu, nie? Który na przykład dostajesz w użyczenie, czyli nie żadna umowa, żaden leasing, tylko w użyczenie dostajesz samochód od firmy. Jak zrobić to 12 tygodni? Był taki fajny plan pokazany, działając według tej metody D.O.M, czyli bez własnych stron, bez tam lejków sprzedażowych, bez listy adresowej. To jak mówię, to są fajne rzeczy, potrzebne rzeczy, lejki sprzedażowe, lista adresowa, to są rzeczy na pewnym etapie naprawdę potrzebne, niezbędne, ale jak zaczynasz, tego nie potrzebujesz tak naprawdę. Dlatego metoda D.O.M jest taka fajna, ponieważ... Czekaj, jak się zastanawiam, gdzie teraz skręcić, chyba pojadę... A pojedziemy na dół teraz. Dlatego właśnie metoda D.O.M jest taka fajna, ponieważ możesz zacząć od zera, bez doświadczenia, tak jak już mówiłem w kilku filmach wideo, i tak naprawdę bez stron, bez instalowania różnych rzeczy, bez blogów i tak dalej, bez nagrywania filmów. Bo też jak mówiłem nieraz, Jeśli nowa osoba Cię ogląda, na przykład albo obserwuje Twoje poczynania i Ty próbujesz tą osobę zrekrutować do swojego biznesu sieciowego, to ona często myśli, wydaje jej się, że ona będzie musiała robić to samo, co Ty. A jak Ty na przykład nagrywasz cały czas filmy, wideo, blogujesz, tworzysz lejki sprzedażowe, budujesz listy adresowe, tworzysz strony, blog i tak dalej, a ona jest początkująca i ona to widzi, że Ty tak robisz, albo jeszcze dzwonisz po ludziach, robisz jakieś tam webinary, live'y, nie? I ona to widzi, ona jest kompletnym świeżakiem na przykład. Nie musi być to jakaś tam osoba niekompetentna, ale po prostu to jest nowa osoba, która nie miała z tym styczności. Może być świadoma biznesu, może być świadoma właśnie inteligentna, inteligencji finansowej i tak dalej, ale nigdy nie robiła, nie? I jej może się wydawać, że ona będzie musiała robić to samo co ty, czyli że też ją czeka nagrywanie filmów, robienie live'ów, robienie webinarów, robienie prezentacji, na przykład w domach, w hotelach przed, nie wiem, dziesiątkami ludzi naraz, robienie, nie wiem, blogów, stron, lejków sprzedażowych, pisanie maili, tworzenie YouTube'a i tak, kanały na YouTube i tak dalej. Czyli ona po prostu dostanie, źle skręciłem, czekaj, tu skręcimy. Ona po prostu dostaje, można powiedzieć, gorączki i jest w szoku i ona od razu na starcie odpada, rezygnuje, ponieważ jej się wydaje, że ona nie będzie w stanie tego robić. W większości przypadków początkująca osoba nie będzie w stanie tego robić. Obojętnie jak jest inteligentna, jak jest mądra, jak jest oczytana i tak dalej, jeśli pierwsza się z tym spotyka, no to ciężko będzie jej działać w taki sposób, nie? Dlatego ja powtarzam cały czas, ty nie musisz nagrywać filmów wideo, nie musisz tworzyć blogów. Warto to robić, ale nie musisz tego robić i to nie jest wyznacznik sukcesu. Jeśli tego nie zrobisz, to nie znaczy, że nie osiągniesz sukcesu. Jeśli nie będziesz budować listy adresowej, nie będziesz budować lejków sprzedażowych, nie będziesz budować, nie wiem, blogów, filmów, wideo, nie będziesz nagrywać, to nie znaczy, że przez to nie osiągniesz sukcesu w biznesie sieciowym. Jeśli nie potrafisz sprzedawać, to też nie oznacza, że w biznesie sieciowym nie odniesiesz sukcesu, ponieważ nie musisz sprzedawać w biznesie sieciowym, nie musisz nagrywać filmów, tworzyć tych blogów i tak dalej. Od tego właśnie są na przykład systemy marketingowe, które my tworzymy, od tego jest metoda D.O.M, którą też mamy, od tego jest ten fajny właśnie taki plan działania przez 12 tygodni. Oczywiście to jest na 12 tygodniach się nie kończy, tylko jest pokazana ten plan działania jest pokazany na tej przestrzeni 12 tygodni. I tam naprawdę chodzi o to, że tak w dużym skrócie, bo nagranie, jeśli chcesz, to tak jak mówiłem ostatnio, odezwij się do mnie na Facebooku. Jeśli nie jesteśmy znajomych, to mnie dodaj do znajomych, to wtedy w naszej grupie Cię, po prostu napisz do mnie na Facebooku, dodaj mnie do znajomych, jeśli nie jesteśmy znajomych i powiedz mi, że oglądałeś to konkretne wideo, że chcesz zobaczyć ten 12-tygodniowy plan działania, żebym ja wiedział, o co chodzi. Czyli po prostu napiszesz mi, że chcesz zobaczyć 12-tygodniowy plan działania w naszej grupie, ja wtedy wyślę Ci do tej grupy zaproszenie i pokażę Ci, gdzie jest ten film do odebrania i sobie go odbierzesz i obejrzysz i zobaczysz, czy to jest coś dla Ciebie, czy nie. A to jest fajny plan, naprawdę, który praktycznie każdy może zrealizować i też jest tak zrobione, tam, czekaj, tylko sobie zaparkuję, żeby nic nie trzasnąć. W tym planie jest coś takiego, że przez 12, że raz w tygodniu dołączasz do biznesu, nie, na przykład teraz jest świeży, dołączasz do naszego biznesu i zapoznajesz się z tą metodą D.O.M, naszym systemem marketingowym, bo też przy okazji w naszym systemie tworzymy też płatną reklamę dla naszych partnerów, czyli tak jakby w tle dla Ciebie pracuje płatna reklama i lejki sprzedażowe, których nie tworzysz, już dostajesz je gotowe, one pracują bez Twojej ingerencji, nie? Ale to w ogóle nie jest w tym planie wspominane, nie, nic o tym w planie nie jest wspominane, to jest taki dodatek, który jak się rozkręci, to może fajnie działać, ale po prostu dołączasz do biznesu, o tamto w ogóle nie myślisz, nie? O tych lejkach i tak dalej, dołączasz do biznesu, jesteś świeżakiem, w pierwszym na przykład tygodniu, tam przez kilka pierwszych dni zapoznajesz się z metodą D.O.M, z naszym systemem. Żeby zapoznać się z metodą D.O.M, no to 2 godzinki, może 3 i mniej więcej będziesz wiedzieć już jak działać, bez instalowania oczywiście i tak dalej. Już będziesz 2-3 godzinki, może nawet nie 3, no to albo 2-3 godzinki sobie się tam zapoznasz z tym wszystkim, jak to działa i już możesz pracować, już możesz wykonywać pierwsze kroki. I takie założenie, że na przykład w tygodniu pozyskujesz ty jedną osobę i tylko jedną, nie więcej. Ta osoba też się, tak jak ty i też jej pokazujesz, co ma robić, nie? Dodajesz ją do grupy, pokazujesz odpowiednie szkolenia, odpowiednie instrukcje, że się z tym zapoznała. Też tam może potrzebować 2-3 godzinki, zależy to od też osoby. Zapoznaje się ona z tym i też w tygodniu pozyskuje jedną osobę i tak dalej. I każdy w tygodniu pozyskuje jedną osobę i tak naprawdę w ciągu 12 tygodni się zrobiło z małego zespołu tam tysiące osób, tam nie pamiętam ile to było, szczerze mówiąc, chyba coś ponad 2000 osób w zespole było. Nie? I to było na przykładzie 200 punktów, czyli 200 zł, że każdy robi zakupy we własnym sklepie, czyli kupujesz w tym sklepie, który ci płaci za to, że w nim kupujesz, masz swój sklep, robisz obrót w własnym sklepie. To jest naprawdę ważne i to jest normalne. To nie ma żadnego przymusu, to jest po prostu naturalne, że we własnym sklepie robisz obrót. Jak idziesz do Biedronki kupić jakieś rzecz, jakieś produkty, to tutaj w własnym sklepie kupujesz sobie produkty na przykład za 200 zł. To nie jest tak dużo wcale. Koszty własnego biznesu by się zamykały w 200 zł miesięcznie, to są grosze, uwierz mi. I to na takim przykładzie. I wtedy w ciągu 12 tygodni robi się struktura na jakieś 2000, nie pamiętam dokładnie ile to było, 2000 osób, to więcej może. I to jest takie założenie, a to Ci właściwie, bo wiadomo, że nie zawsze plan się uda zrealizować. A to jak chcesz, to napisz do mnie, to dam Ci, napisz do mnie na Facebooku, poniżej masz link do mojego profilu i powiedz mi, że albo nad mi wyślij link do tego wideo, albo że oglądałeś to konkretne wideo i chcesz zobaczyć, albo po prostu napisz, że chcesz zobaczyć ten 12-tygodniowy plan działania. Ja wtedy Cię zaproszę do grupy, Ty jak zaakceptujesz, to Cię oznaczę pod tym filmem. To naprawdę fajne szkolenie, które pokazuje, jak konkretnie działać według metody D.O.M i na takim przykładzie, ile można zarobić, w jakim momencie możesz dostać samochód od firmy. Ciebie tylko interesuje zalanie paliwa, resztę pokrywa firma. Więc to naprawdę świetne działanie i to jest też, nawet jeśli jesteś osobą początkującą, też możesz to ogarnąć. No wiadomo, jeśli jesteś całkowitym świeżakiem, nigdy nie miałeś do czynienia z biznesem i tak dalej, to wiadomo, że musisz się w to wkręcić trochę, ale jeśli jesteś taką osobą, która trochę kuma, która rozumie, że w biznesie, żeby coś zarobić, obojętnie jakim, bo teraz mówię o biznesie online, o biznesach sieciowych, żeby coś zarabiać, to trzeba coś zrobić, trzeba działać i to systematycznie, na przykład 5 razy 5 dni w tygodniu, albo 7 dni w tygodniu, niekoniecznie po 8-10 godzin przed komputerem, 2-3 godzinki przed komputerem możesz pracować i dojść do takich naprawdę fajnych efektów.
Ale to musi być systematyczna praca, dzień w dzień działanie. Ja to mówię, już pewnie jak mnie oglądasz, to wiesz, marketing aktywny, nie? Czyli aktywnie za pomocą tej metody D.O.M docieramy do nowych osób. Jak dobrze to zrobisz, to nigdy nie dojdzie do takiej sytuacji, że nie będziesz miał nowej osoby, której będziesz mógł pokazać swój biznes tak naprawdę. Mówię, dołącz, napisz mi, poniżej masz link do mojego profilu na Facebooku, napisz mi, jeśli nie jesteśmy znajomi, to pamiętaj, że musimy dojść do znajomych, ale koniecznie napisz mi prywatną wiadomość na Facebooku, dodaj mnie do znajomych, jeśli jest taka potrzeba i napisz mi, że chcesz zobaczyć 12-tygodniowy plan działania w biznesie sieciowym. To wtedy Cię tam zaproszę, dodam Cię i zobaczysz naprawdę świetny plan, gdzie w ciągu 12 tygodni możesz zarabiać więcej niż na etacie. I tam nawet jest pokazane, co się stanie, jak ten plan nie wyjdzie. To też będziesz zadowolony, uwierz mi. I oczywiście nie kończymy na tym etapie, nie? Idziemy później dalej. Ja niedługo będę ten plan realizować stopniowo, to się za to zabieram, dlatego właśnie też tak planuję trochę, żeby ukrócić moje działania na YouTubie. Chociaż jak jadę samochodem, to właśnie to jest też fajne w tym, że filmy też można nagrywać przy okazji, nie? Czyli jadę gdzieś samochodem na zakupy, to mogę sobie odpalić telefon, coś nagrać i ten film też dla mnie zaczyna pracować, nie? YouTube to jest potężne medium, nie? Moje ulubione tak naprawdę. YouTube i Facebook. YouTube jako marketing pasywny jest moim zdaniem najlepszy, ponieważ ludzie wyszukują konkretne słowa kluczowe też na YouTube. YouTube to jest druga największa wyszukiwarka na świecie, tylko też warto nagrywać te filmy. Też z tego nie zrezygnuję, ale trochę to zmniejszę. Głównie nagrywać w samochodzie i czasami w biurze, pokazywać jakieś tam działania, czym się zajmujemy, co robimy, na jakim jesteśmy tam na przykład etapie w naszym biznesie, jak się ta metoda D.O.M u nas rozwija, jak nasz system rozwijamy. Też sobie zobacz tu moją taką playlistę Biznes w domu. Też dam Ci link poniżej tej playlisty. Czyli jak chcesz zobaczyć tą fajną taki plan działania, ten tytuł był chyba, wyświetlę gdzieś tutaj ten tytuł, 12 tygodni do wolności finansowej albo 12 tygodni do wolności, coś w tym stylu, nie? Czyli jak w 12 tygodni od zera dojść naprawdę fajnych zarobków. 12 tygodni, nie 12 miesięcy, nie w 12 lat, tylko w 12 tygodni od zera. I nie potrzebujesz ani stron, żeby zarabiać, ani nie musisz budować lejków sprzedażowych, ani listy adresowej, tylko musisz mieć telefon, internet i Facebooka. I wszystkie konkretne czynności masz już u nas, mamy stworzone dla Ciebie. Wszystkie procedury działania są stworzone, tylko mówię, zapoznasz się z tym przez 2-3 godzinki, wszystko obejrzysz, wdrożysz się w to i zaczynasz działać. Bez jakiejś tam, nie wiem, czasami, że musisz się edukować przez kilka miesięcy. Nie, nie o to chodzi, nie musisz wiedzieć wszystkiego, wystarczą Ci podstawy do działania. Musisz wiedzieć tylko podstawy, nie musisz umieć sprzedawać, nie musisz tworzyć stron, tylko podstawy do działania Ci wystarczą, które od nas dostaniesz. I po prostu klapki na oczy i wykonujesz czynności. Tylko oczywiście musisz sobie zdawać sprawę z tego, że musisz być też świadomą osobą, że nie możesz, bo też są osoby, które właśnie też to mówiłem ostatnio, że którym się wydaje, że w internecie, biznes internetowy, ten marketing internetowy, cały biznes online, to tam są jakieś magiczne przyciski, że nadusisz guzik i już zarabiasz, że będziesz cały czas leżeć i będziesz zarabiać, nie? Albo że będziesz klikać w reklamy i będziesz wiecznie zarabiać, a to klikanie w reklamy kończy się po kilku miesiącach, czasami maksymalne, chyba to jest 2-3 lata trwał taki program. Future Ad Pro chyba 2-3 lata albo 4 lata, nie pamiętam dokładnie, to był maks.
I też siadło oczywiście. Wszystkie takie programy siadają jeden po drugim. Tylko pamiętaj, nie ma czegoś takiego jak magiczny przycisk. Musisz coś zrobić, aby zarobić. Nie popełniaj tego błędu, co ja, wybieraj stabilne biznesy. Nie jakieś tam programiki typu RevShare i tak dalej. Ok, jeżeli będę wchodzić w ten temat, też gdzieś mam film nagrany o tym, jak to wszystko wygląda. Czy jeśli masz ochotę, chcesz zobaczyć ten 12-tygodniowy plan działania, on jest naprawdę świetny, oglądałem sam go kilka razy. Napisz do mnie na Facebooku, jeśli to jest taka potrzeba, dodaj mnie do znajomych, tylko mi napisz, że chcę zobaczyć 12-tygodniowy plan działania do wolności, do zarabiania. Pamiętaj też, że na tej grupie oczywiście jest prezentacja mojego biznesu. Jeśli Ci się spodoba, to co zobaczysz, możemy działać. Jeśli nie, będziemy mieć fajne szkolenia i edukację. I może nie musimy działać teraz, możemy na przykład, nie wiem, współpracować za miesiąc, za dwa, czasami nawet za rok. Ale dodaj mnie do znajomych, napisz, to Ci pokażę, jak to wszystko fajnie działa. I zobacz sobie to naprawdę, to jest świetne nagranie, świetne szkolenie, fajna metoda pracy dla praktycznie i świetnie i naprawdę duplikowalna. Metoda D.O.M jest duplikowalna, większość osób jest w stanie ją robić, większość początkujących osób, nie? Bo też jeszcze zanim skończymy, kiedyś właśnie kilka lat temu zaczęliśmy działać w internecie i zaczęliśmy budować właśnie biznesy sieciowe za pomocą internetu, to modne właśnie były listy adresowe, lejki sprzedażowe, strony przechwytujące, blogi i tak dalej. Jak osoba do nas chciała dołączyć, to my tłumaczyliśmy, uczyliśmy ją, że to musisz założyć bloga, nie? To musisz najlepiej jakiś filmik nagrać, jakiś live zrobić, tu musisz, nie wiem, budować listę adresową, tu strony twoje przechwytujące, tu jakieś kolejki maili pisać i nowe osoby miały takie głowy wielkie, nie? Nie wiedziały, od czego zacząć, co zrobić i to wszystko się tak ciągnęło w czasie, bo to jest marketing, który musi się rozwinąć. Zanim on zacznie działać, on jest potężny. Blogi, własna marka osobista to jest potężna sprawa. Warto mieć jakieś takie podstawy w internecie, na przykład taką swoją stronę wizytówkę, gdzie tam masz kilka słów o sobie i tak dalej, że jak ktoś pisze twoje imię, nazwisko, to tam ta strona ci wyskoczy. Albo też na Facebooku właśnie, warto też swój profil na Facebooku prowadzić w odpowiedni sposób. To też nie jest trudne, to jest proste właśnie, żeby to w kilka, nie wiem, raz dziennie coś tam fajnego opublikować, wspomnieć jakieś hasło albo coś, albo napisać, czym się zajmujesz i tak dalej. To jest też, to na ten temat też mamy szkolenia, czyli tym się nie przejmuj, nie? Jak na przykład docierać do nowych osób, jak zwiększać swoją społeczność na Facebooku, na ten temat też są szkolenia. Jeśli masz mało znajomych na Facebooku, też mamy nagrane szkolenia, jak te osoby zwiększać, jak tą ilość osób zwiększać w prosty sposób, gdzie ich szukać, gdzie do nich docierać i tak dalej. To też wszystko jest zrobione dla Ciebie i czeka tak naprawdę. No i jak mówię, kiedyś było właśnie to modne były też szkolenia, blogi i tak dalej, lejki, ale ludzie nie byli w stanie tego zrobić. To jest potężne, to jest fajne, ale zanim to się rozwinie, naprawdę ja potrzebowałem chyba 2 lat. I tak mam małe zasięgi, nie? Bo też dużo rzeczy zepsułem po drodze i tak mam małe zasięgi. Jakoś to u mnie tam działa, YouTube mniej więcej działa u mnie, chociaż mam małe zasięgi, mało subskrypcji, to jakoś ten YouTube u mnie działa, mimo wszystko działa. Ale z tego co wiem, nawet jak oglądałem jakieś filmiki chyba zagranicznych liderów z network marketingu na przykład, to oni powtarzali, tam byli ludzie, którzy zarabiali miesięcznie po 100 tysięcy, po milion dolarów i więcej. Oni właśnie działali taką metodą D.O.M, jak my, od niedawna. Czyli aktywnie docierali do innych osób na Facebooku, głównie. Czasami też wykorzystywali to nie musi być koniecznie Facebook, nie? Może być na przykład LinkedIn, ale na dzień dzisiejszy na Facebooku jest najwięcej osób. I właśnie oni też powtarzali, że ludzie w network marketingu, którzy działają online, zarabiają najwięcej właśnie dzięki marketingowi aktywnemu. Też przy okazji tworzą marketing pasywny na boku, ale najwięcej daje marketing aktywny, nie? Czyli aktywne docieranie do nowych osób. Na przykład metodą D.O.M, gdzie masz tą całą społeczność stworzoną, całą grupę, wszystkie instrukcje, gdzie tylko ludzi odsyłasz do tego, nie? Sam nie musisz być ekspertem, nie musisz wiedzieć wszystkiego, nie musisz znać na pamięć produktów, planów marketingowych, tak dalej, różnych tam nazw, składników i innych pierdół. Nie musisz tego wiedzieć, bo odsyłasz do gotowych filmów, gotowych instrukcji po prostu. Na grupie, gdzie jest jeszcze społeczność i tak dalej. I szkolenia, i na żywo, i możesz pytania zadawać, gdzie naprawdę się buduje fajna rzecz. I właśnie oni też mówili, że najwięcej w network marketingu, jeśli chodzi o budowanie biznesu network marketingu przez internet, najwięcej właśnie ludzie zarabiają, docierając aktywnie do nowych osób, rozmawiając, budując tam pokrótko relacje, bo to też nie trzeba dużo czasu na to poświęcać, 2-3 godzinki dziennie i to ogarniesz. I że najwięcej właśnie zarabiają takie osoby. I to były, nie pamiętam teraz imię, nazwiska, to byli naprawdę liderzy, co po 100 tysięcy dolarów zarabiają miesięcznie. Tam nawet chyba była jakaś kobieta, która zarabiała ponad $1 000 000 miesięcznie, nie rocznie, miesięcznie ona zarabiała. I też ona właśnie działała tym aktywnie na Facebooku. Nie? Dlatego te aktywne, bo to jest metoda, która się szybciej rozwija niż marketing pasywny, nie? Jak nagrasz film wideo, on jednak tam musi tam się pomielić trochę, też nie zawsze YouTube go wypozycjonuje na przykład, nie? Czasami musisz nagrać 100-200 filmów, zanim ten kanał ruszy twój. Warto to robić, mówię, ale to potrzeba czasu na to, to warto sobie robić przy okazji. Na przykład ja teraz robię, nagrywam sobie film na przykład na tym. Jadąc samochodem, albo na przykład wstajesz wcześniej przed wszystkimi w domu i nagrywasz sobie film, na przykład, nie? Zamiast, nie wiem, o 7 wstajesz o 5 rano, ogarniasz się i sobie nagrywasz tam film 10-15 minut, na przykład, wtedy można to robić, nie? Tak przy okazji, albo przed pracą tą główną, albo nawet przed spaniem nagrywasz coś, nie? W ten sposób. Ok, to na tyle. Mówię, najwięcej, no, nie tylko właśnie my widzimy, bo w Polsce też są osoby, które działają tą metodą D.O.M i też mają fajne efekty. Nie jest jeszcze tak popularna, moim zdaniem, w Polsce niż za granicą, bo ona pochodzi, ta metoda D.O.M pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, ale też jest coraz bardziej, ale to też właśnie, jeśli jesteś osobą początkującą, to też nie jest tak łatwo stworzyć taką grupę, która tak fajnie działa tą metodą D.O.M od zera. Początkująca osoba też tego nie zrobi za bardzo. Bo to muszą być jednak liderzy, którzy nagrywają te filmy, te instrukcje wszystkie i ty później masz gotowe narzędzia, do których po prostu odsyłasz inne osoby. Też muszą być liderzy, którzy robią live'y też, przyciągają innych ludzi do siebie. Dlatego mówię, początkująca osoba, jak podejrzy na tę metodę, jak ona działa, to ona też się tak łatwo nie wdroży.
Nie? Lepiej to robić właśnie z doświadczonymi liderami, którzy wiedzą, co robią, też którzy wiedzą mniej więcej, jak działa marketing internetowy, nie? Bo nie wszystko to, co działa w biznesie internetowym, takim typowym marketingu internetowym, takiej sprzedaży internetowej, działa w biznesie sieciowym. Nie? To też trzeba sobie z tego zdawać sprawę, że nie wszystko działa w jednym świecie, nie działa zawsze to samo, co działa w drugim świecie. Trzeba te dwa światy MLM-u i na przykład marketingu internetowego odpowiednio ze sobą połączyć. A metoda D.O.M jest właśnie idealnym narzędziem, żeby to zrobić. Ok, jeśli chcesz zobaczyć sobie ten 12-tygodniowy plan działania, to chyba, kurczę, nie pamiętam tytułu, ale 12 tygodni od zera możesz dojść do fajnych efektów. Nie? W naszym biznesie sieciowym. Jeśli chcesz to zobaczyć, ten materiał, to jest nagranie, napisz do mnie na Facebooku, mówię, jeśli potrzeba, dodaj mnie do znajomych, bo żebym zaprosił Cię do grupy tej, gdzie jest to nagranie i jeszcze jest tam pełno innych szkoleń, musisz mnie zaprosić do znajomych, nie? Musimy być znajomych, inaczej ja Cię nie zaproszę do tej grupy. Ok, i wtedy napisz mi też krótką taką informację na Facebooku, że oglądałeś to moje wideo, na przykład na YouTubie czy gdzieś, i że chcesz zobaczyć 12-tygodniowy plan działania. Wtedy ja Cię zaproszę do grupy i pokażę Ci, gdzie ten film się znajduje. Jeśli masz też ochotę, zasubskrybuj sobie ten kanał. Poniżej masz ten czerwony przycisk i też dzwoneczek. Odhacz sobie ten dzwoneczek, jak go odhaczysz, dostaniesz powiadomienia o kolejnych filmach wideo. I mówię, poniżej masz też, oprócz tego masz też link do mojego profilu i link też do tej playlisty Biznes w domu. Też sobie się z tym zapoznać, też są tam fajne materiały. Ok. I w takim razie widzimy się na grupie i w kolejnym filmie wideo. Cześć!